To dziwne, jak silny drzemie w nas instynkt, że gdy widzimy coś niesamowitego, od razu sięgamy po aparat. By nadać sobie wiarygodności, by udowodnić, że to prawda. By móc potem powiedzieć: byłem tu. Mori. Przeżywamy nasze życie chwytając chwilę, chcąc zachować je na później. W nadziei, że łącząc się w całość stworzą niezapomnianą historię. W momencie trwania chwili zaczynamy czuć, że zaraz przeminie. Więc staramy się ją złapać i przekształcić w coś, co będzie trwało dłużej niż zaledwie błysk. Wraz z czasem zdjęcie staje się bardziej prawdziwe niż jego temat przewodni. Pozwala to zbudować wersję świata, który możesz zabrać ze sobą. Świat spłaszczony i prosty. Taki, który się nie zmienia. Świat trochę jaśniejszy i bardziej jaskrawy, gdzie wszystko jest pod kontrolą. Przemierzasz dalekie kraje, poszukując wspomnień, wciąż odnajdując się stojącego za obiektywem, czekając, aż świat się zatrzyma. Z każdym dźwiękiem migawki próbujesz w swoim życiu wcisnąć pauzę, by poczuć się choć trochę bardziej komfortowo w świecie, który zaciął się na przycisku play. W pewnym sensie wiesz, że chwili nie możesz zabrać ze sobą, ale to nie powstrzymuje cię przed próbowaniem. Co gdybym mógł zostać tu trochę dłużej? Co jeśli nie musielibyśmy odchodzić? Staramy się zatrzymać te momenty, obawiając się, że nam uciekną. W końcu jednak i tak nam uciekają. Spójrz jeszcze raz. Zrób jeszcze jedno zdjęcie, żeby za lata móc znów wrócić do tego momentu i spróbować przeżyć to wszystko jeszcze raz. Ale może też wtedy pomyślisz sobie, cóż, chyba jednak trzeba było tam po prostu być.